STAAAAAARS! Prez! Dobranocka!
Hey, you okay? Go. Go!
Come on, forget about him!
Oto Resident Evil trzy Remake. Drugi już remake po zeszłorocznym Resident Evil dwa. Capcom, kiedy zobaczył oceny oraz sprzedaż Resident Evil dwa Remake, postanowił iść za ciosem i wydaje rok później Resident Evil trzy Remake. Jeżeli chodzi o recenzentów, to wystawiają oni bardzo wysokie oceny, moim zdaniem nawet nieco zbyt wysokie. Jeżeli chodzi o graczy, to nie wszyscy są zadowoleni. Są takie głosy jak Buuu, to nie jest takie samo jak Resident Evil dwa! Oraz takie głosy jak Buuu, to jest takie samo jak Resident Evil dwa! A ja postaram się stanąć dzisiaj gdzieś po środku obu tych grup, ponieważ wcale nie uważam, żeby to była super dobra gra, ale nie uważam też, żeby była taka słaba, jak niektórzy zdają się sugerować. No więc po pierwsze, faktycznie czuć, że gra jest pośpieszona. Faktycznie technicznie nie domaga momentami, ma problemy z detekcją kolizji czy z pracą kamery. Mam też wrażenie, że walka nie daje takiej przyjemności, e, jaką dawała w Resident Evil dwa. Chociaż wcale nie uważam, żeby Resident Evil trzy był teraz jakąś niesamowicie monotonną strzelanką, w której nie robi się nic innego, tylko strzela lewym myszkiem. Jak widzicie, wracamy w stare rejony, tak samo jak było to w oryginale, więc oglądamy momentami te same lokacje, które oglądaliśmy w Resident Evil dwa. Mamy też niektóre asety, które powracają. Ciężko, żeby nie powracały. Natomiast rzeczywiście rok pomiędzy tymi dwoma grami to jest dość mało czasu i wydaje mi się, że trójka powstawać musiała już w trakcie powstawania dwójki i kiedy Capcom zobaczył, jak dobrze sprzedaje się dwójka, dał zielone światło na to, żeby trójkę dokończyć. Została ona dokończona, została ona teraz wydana. No i ludzie nie są zbyt zadowoleni, no bo mówią, że, że trochę to pośpieszone, to prawda, że krótkie, to jest akurat nic dziwnego, oryginał też był taki krótki, no może... Może odrobinę dłuższy, dlatego że faktycznie jest pewna część gry w wieży zegarowej, która była dość obszernym fragmentem Resident Evil trzy, a która została z tego remake'u kompletnie usunięta. Nie dziwię się więc fanom hardkorowym, że nie są z tego powodu zadowoleni. Natomiast dla mnie jako osoby, która oczywiście kocha Resident Evil, ale nie pamięta zbyt dobrze jedynki, dwójki i trójki, ponieważ byłem wtedy bardzo młody, kiedy w to grałem i jak przez mgłę pamiętam wydarzenia tamtych gier i dopiero jakby od czwórki zacząłem intensywniej przyglądać się serii, więcej grać, więcej się nią interesować i dla mnie Resident Evil zawsze był akcyjniakiem, co by tutaj dużo nie mówić, to jest taki horror klasy B, taki blockbuster z ery V H S i nie przeszkadza mi to, że w Resident Evil trzy jest trochę więcej akcji niż było w dwójce i że nie ma tych zagadek.
Przyznam szczerze, że backtracking w Resident Evil dwa i chodzenie za diamencikami nie było nigdy moją ulubioną częścią serii. Ja nie mówię, że tego nie powinno być w ogóle, natomiast uważam, że to, że tych zagadek w trójce nie ma, to dla mnie osobiście problem nie jest. Ale rozumiem i szanuję te osoby, które twierdzą, że powinno one być. Jest to remake, więc y, twórcy mieli prawo troszeczkę pozmieniać. Rzeczywiście usunięte elementy to nigdy nie jest nic dobrego i widać, że po prostu śpieszono się z premierą, że może było to zbyt trudne, że może zabrakło czasu, a może zaplanowano to w późniejszej wersji wydać, cholera wie, chociaż po głosach ludzi w internecie raczej nikt nie chciałby kupić teraz wersji, powiedzmy, reżyserskiej, gdzie to by było, bo byłoby to oczywiste wtedy, że te fragmenty gry zostały wycięte tylko po to, żeby je sprzedać później ponownie. Nie wiem, czy P R-owo byłby to dobry ruch dla Capcomu, więc wolę się trzymać wersji, że jednak to były problemy techniczne czy brak czasu. Tak czy inaczej, nie jest to dobre oczywiście, ale sama gra. Sama gra jest bardzo udaną przygodą, bardzo ładnie zrobioną, intensywną i nie jest prawdą, że jest super liniowa i korytarzowa, bo tak naprawdę gdyby się nad tym zastanowić, to wszystkie te odsłony Resident Evil są dość liniowe i mocno korytarzowe, więc nie widzę tutaj problemu, tym bardziej, że dzięki temu nie muszę robić backtrackingu i biegać w kółko za kluczami, tylko jestem w stanie skupić się na innych rzeczach. I jest to po prostu dobra gra akcji z przepiękną oprawą audiowizualną, dźwięk to jest po prostu mistrzostwo świata, więc ja się bawię dobrze. Na pewno ultrasi Residenta będą mieli mi za złe, że tak mówię, bo powinienem się oburzać, ale ja widzę te wszystkie złe rzeczy, które są w tej grze. Ja widzę, że ona nie domaga technicznie, ja widzę, że ta walka nie sprawia mi tyle radości, co sprawiała mi w Resident Evil dwa. A jednocześnie to nadal jest Resident Evil i nadal bawię się świetnie. Uważam, że jeżeli ktoś jest fanem serii, to powinien i tak sięgnąć po tę grę, bo warto wrócić do tej przygody po raz kolejny w nowszej, lepszej, ładniejszej oprawie audiowizualnej. A ponieważ gra nie jest długa, to nie jest to tak, że będziecie się jakoś super z nią długo męczyć. Może faktycznie kwestia ceny pozostaje w tym wypadku. Ja wziąłem na premierę, bardzo miałem ochotę w to zagrać, bawiłem się świetnie, natomiast nikogo nie zmuszam, żeby brać teraz, można zawsze poczekać. Ja jeszcze chciałem tylko do Nemesisa nawiązać, bo wszyscy teraz mówią, że Pan X to był taki super i on tak sobie chodził i on nie był oskryptowany i on był straszny, a teraz to nie jest strasznie. Po pierwsze, Pan X był oskryptowany i to w ogóle nie pozostawia żadnych złudzeń. Po drugie, był irytujący i sytuacje, w których on się gdzieś kręcił, pojawiał i teleportował nagle za nami, a potem przed nami, były wkurzające, one nie były straszne. A przy Nemezisie jest tak, że są same skrypty, on się pojawia tylko i wyłącznie w wybranych momentach, ale dzięki temu to nie jest takie wkurzające, bo ja tak naprawdę nigdy nie lubiłem walk z bossami w Residentach, bo one były dosyć toporne i polegały po prostu na tym, że trzeba było wystrzelać w przeciwnika całą amunicję. Ja nie mówię, że wszyscy mają się ze mną zgadzać, natomiast ja po prostu uważam, że ten Nemesis pojawiający się raz na jakiś czas, dający dużo emocji, ale jednocześnie nie będący taki, takim upierdliwym, jak, jakim był Pan X, dla mnie jest, jest miłą odmianą. Więc ja powiem tak, ja się bawiłem dobrze, uważam, że fani powinni zagrać, natomiast warto pamiętać, że w pakiecie z Resident Evil trzy w tej samej cenie jest od razu Resident Evil Resistance, czyli ten taki asymetryczny tryb multiplayer, w którego jeszcze nie miałem okazji zagrać, a który wygląda naprawdę interesująco, bo tam grupa śmiałków próbuje zmierzyć się z ostatnim graczem, który kontroluje całą mapką, wysyła na tych graczy zombiaki, stawia pułapki, jest takim reżyserem tego horroru. Wygląda to naprawdę obiecująco. Ja zamierzam zagrać, jak tylko zagram, opowiem więcej na podcaście, natomiast po prostu mam nadzieję, że w ogóle będą chętni do grania, bo jeżeli ludzie poczekają na obniżkę i dopiero wtedy sięgną po tę grę lub przejdą singla i w ogóle nie zainteresują się Resistance, które instaluje się osobno i którego nawet nie widać w menu gry, bo trzeba wejść po prostu w listę gier i zainstalować tę grę osobno, to boję się, że to multi może umrzeć szybciej niż, e, niż się zaczęło w ogóle. No ale to się jeszcze okaże, ja dam wam znać, a tymczasem dziękuję wam za kolejną dobranockę, życzę słodkich snów i stars!